Zadowolony jestem z mądrości mojego zespołu. Oczywiście były fazy, gdzie mieliśmy problemy, ale też nastawialiśmy się na to, że Legia to jest e, gdzieś tam zbiór fajnych zawodników, e, bardzo dobrze ułożonych, przygotowanych, grających już ze sobą sporo, e, ale mieli trochę taki kasus jak my w tamtej rundzie, czyli siedmiu, ośmiu zawodników, no a my inny komfort na pewno zarządzania zespołem.
No właśnie, myślę, że Finowie chociaż zagrali tylko, Finowie zagrali, nie wiem, przetrenowali jedną czy dwie jednostki treningowe, to naprawdę z fajnej strony się pokazali.
O, mieliśmy cztery jednostki, Finowie szybko przyjechali, więc cieszę się, że tak jak zespół się bardzo mocno zmobilizował na ten okres, bo on był trudny, ciężko się po, po takim zebrać szybko, przylecieć z różnych zakątków świata, czy Europy, no świata, bo Jeffer jeszcze, e, i, e, i stworzyć grupę ludzi, no bo Finów dopiero nasi chłopcy, ja znałem ich wcześniej, powiedzmy z, z rozmów tekstowych, ale, ale poznaliśmy zespół cztery jednostki temu i dzisiaj wyglądaliśmy jak grupa ludzi, która dobrze się ze sobą czuje i rozumie. E, świetny Kamil w bramce, no też potrzebowaliśmy go. E, chyba każdy na dobrym poziomie, ale myślę, że jeszcze ten margines e, ich rozwoju jest większy.
Ostatnie minuty gra Legia z przewagą jednego z lotnym bramkarzem i fajnie w defensywie, w defensywie się zespół spisał.
Wiele wariantów byliśmy przygotowani, mieliśmy dwie analizy wczoraj i dziś przed samym meczem. E, oczywiście błędy się zdarzyły, to jest futsal, ale też mieliśmy swoje takie sytuacje, które powinny zamknąć mecz na trzy zero na początku chyba drugiej połowy. E, tam brakło do grania, myślę, że też właśnie za dużo też kalkulacji było. Mogliśmy bardziej pchać do przodu w, tych, w tym, w tym budowaniu, a, a mam wrażenie, że czasem nasi zawodnicy patrzyli się na zegar, żeby ten czas płynął, e, a myślę, że jakość zespołu w tym, tej lidze jest taka, że, że po prostu w każdym momencie trzeba być przygotowanym na problemy.
No i w momencie, kiedy Słowak y, przyjdzie certyfikat Słowaka, to y, będziesz mógł mówić o komforcie, będziesz mógł mówić o, o tym, że już masz tą kadrę taką w miarę fajną?
Tak, jest to zespół, który na pewno spełnia moje ambicje, jest, e, uważam, optymalny na nasze dzisiejsze możliwości, e, ale będzie się wszystkim fajnie pracować. E, słuchajcie, no ja, ja naprawdę w październiku bardzo mocno bałem się o utrzymanie. Jakby to nie są żadne e, puste słowa, po prostu patrzyłem, co się dzieje pod nami, gdzieś bardziej obserwowałem te wyniki zespołów spod, a nie ten. E, no bo różne sytuacje mogły wyjść, nie wiem, Finowie mogli zmienić klub, ja bym musiał znów szukać innych zawodników, a to takie trochę kot, kot, e, takie trochę koty w worku, udało się mniej więcej pod koniec listopada dopiąć z nimi, jeszcze doszedł Filip, naprawdę bardzo fajny zawodnik, więc jakby te nasze ruchy E, to jest coś, co, co jest chyba ważniejsze na ten okres niż praca, trening i, i inne zadania. Wiedziałem, co tu się będzie dziać. E, e, widziałem po ich social mediach, jak, jak gdzieś tam e, promują, że tak powiem, te i swój transfer i, e, i, i ten mecz, e, więc, e, więc bałem się, jak zareagują fantastycznie. Aro, gol i fajne, kilka takich sytuacji. Eryk, myślę, e, bardzo duży potencjał, dużo piłek nam utrzymał, bardzo trudno się go kryje na pewno. Ale też dajmy im czas, pamiętajmy, rozmawialiśmy o tym pół roku praktycznie, byli bez piłki, e, a, a dzisiaj e, odbudujemy ich i będą super. Kierunek fiński jest mało popularny i, i też nie wzięliśmy reprezentantów topowych, no bo reprezentant topowy gra w Piaście, był niedawno w, w Rekordzie i więc jakby wzięliśmy zawodników takich, którzy coś chcą osiągnąć i my też jesteśmy takim klubem, który chce coś osiągnąć. Myślę, że dzisiaj to się spina nam i my jesteśmy dla nich fajnym kierunkiem i oni dla nas są właśnie fajną opcją. E, więc to jest potencjał, który na pewno chcemy rozwinąć, ale to nie są zawodnicy już tacy produkty gotowe. Więc może optymalne uważam ruchy, które mogliśmy zrobić. Ja jestem z nich bardzo zadowolony, bo uważam, że jesteśmy takim miejscem, dodając Kamila, dodając Jeffera, dodając Arka Szybczyńskiego, Darka Sowińskiego. Pamiętajmy, kogo straciliśmy przed sezonem, e, więc myślę, że jesteśmy takim miejscem, który takich zawodników o świetnym potencjale, ale coś chcą osiągnąć. No Aro to był zawodnik, który gdzieś tam ma ambicje grać nawet w lidze hiszpańskiej. Erik chce być zaraz etatowym reprezentantem Finlandii. To jest dobre miejsce. Myślę, że takie mecze jak ten będą ich rozwijać, takie trybuny, takie, taka otoczka cała presji i, i, i codzienny trening to, to są zawodnicy na dziś. Boję się tylko tego, że oni tak u nas zabłysną, że, że to będą po prostu takie krótkie epizody tutaj.
Najważniejsze, że, że jeśli wam się podobało, no to, no to, to fajnie, ale mówię, dla nas najważniejsze były trzy punkty. Wejść fajnie w rok, odegrać się przede wszystkim zespołu z Legii z, za pierwszą rundę, bo tam dostaliśmy pięć zero i, i był, był, był duży, było duże niezadowolenie po tym meczu. Dzisiaj liczyło się, e, liczyły się tylko trzy punkty, wykonaliśmy zadanie dwa zero. Myślę, że taki wynik mógł iść jeszcze w, i w jedną, i w drugą stronę, bo też nie powiem, Legia miała swoje sytuacje, ale my też mogliśmy gdzieś ten mecz szybciej zamknąć. Ale myślę, że zasłużone zwycięstwo i fajnie, że wchodzimy w nowy rok z trzema punktami.
Ty byłeś bliski trafienia, szkoda tego słupka.
No tak, no dziś strzał przez całe boisko, wcześniej już mogłem gdzieś zdobyć gola, ale, ale się nie udało, ale mówię, najważniejsze, że dwa zero, gdyby to było zero zero i trafiłbym w ten słupek, pewnie niesmak by był dużo, dużo większy, tak to wygrywamy, to jest najważniejsze.
Bardzo dobra praca w defensywie w drugiej połowie, kiedy zaczęli grać z lotnym bramkarzem. Naprawdę to wszystko wy- wyglądało nieźle, nieźle, naprawdę nieźle.
No tak, no czwórkę, którą gdzieś tam bronimy w przewagę drużyny przeciwnej, do dziś już mamy od, akurat od dawna, więc, więc tutaj akurat się dosyć dobrze rozumiemy z chłopakami i, i myślę, że, że naprawdę nieźle to wygląda, ale, ale w meczu już dzisiaj było widać dużo, dużo lepszą naszą grę defensywną, przede wszystkim było stać nas na bardzo e, intensywną tą pracę w defensywie, było nas więcej, co w pierwszej rundzie nam tego właśnie brakowało. Dwaj zawodnicy e, z Finlandii zaprezentowali dzisiaj się naprawdę fajnie, a, a, a tak naprawdę dwie, trzy jednostki mieliśmy tylko wspólnie, także chwała im za to i, i miejmy nadzieję, że to będzie napawać optymizmem przed kolejnymi meczami.
No i jak przyjdzie certyfikat Słowaka, to jeszcze będziecie mocniejsi.
No tak, jeszcze Filip także dojdzie, także jeszcze kolejna osoba na pewno też doda swoje umiejętności, bo, bo jest to zawodnik na pewno, na pewno niezły, także, także no czekamy na niego i myślę, że już w spotkaniu z Toruniem będzie mógł pokazać swoje umiejętności kibicom.
Eh, pues creo que al final la diferencia ha sido que ellos han, han aprovechado sus ocasiones y, y nosotros no. Eh, no hemos hecho una primera parte demasiado buena, nos ha costado tener el balón. Eh, es cierto que ocasiones nos han generado pocas, pero, pero en la primera parte hemos estado muy lejos de nuestro nivel. En la segunda hemos mejorado, hemos estado más cerca de nuestro nivel. Eh, creo que en la segunda hemos sido superiores, pero otra vez nos vuelve a penalizar mucho la falta de gol y, y tenemos que seguir trabajando para mejorar y, y aprovechar la, la, las tantas ocasiones que creamos.
W pierwszej połowie przede wszystkim nie zrobiliśmy nic. To, dlaczego dzisiaj Widzew wygrał, to dlatego, że oni po prostu wykorzystali te sytuacje, które mieli do, do strzelenia bramki, a my nie wykorzystaliśmy nic. Ale zaczynając jeszcze od początku, w pierwszej połowie graliśmy bardzo słabo, w drugiej połowie zaczęliśmy polepszać naszą grę, dochodzić do sytuacji i trenera zdaniem w drugiej połowie byliśmy stroną przeważającą, ale nadal nic nie wykorzystaliśmy. No i to jest główny powód, dlaczego nie wygrywamy, ta skuteczność. Teraz musimy w tygodniu pracować ciężko, robić cały czas postęp, który musimy robić trenując. No i mamy trener nadzieję, że w następnych meczach będzie dużo lepiej. Na pewno Jefferson Ortiz tutaj bardzo dobrze, <laughs> bardzo dobry zawodnik technicznie, wrócił po dłuższej przerwie, wiadomo, jeszcze na pewno będzie lepszy, bo on dopiero tak naprawdę wraca, jeśli chodzi tutaj o drużynę Widzewa, no ale tak samo Kamil Kucharski, wielka jakość, myślę, że to takie wiodące postacie w drużynie Widzewa. No też dwóch nowych zawodników, tak, z Finlandii, jeden strzelił piękną bramkę, świetnie się zachował przy przy rzucie z autu, no i wydaje mi się, że to były najgroźniejsze postacie dzisiaj Widzewa w, w tym meczu. Doszedł do nas Cristian Rodriguez, zawodnik z Hiszpanii, też na pewno jeszcze potrzebuje trochę czasu na aklimatyzację. Poznaje tą ligę, to co się rzuca w oczy, no to, że na pewno dla zawodnika z Hiszpanii, który no nie dysponuje niesamowitymi warunkami fizycznymi, no to ta fizyczność, która charakteryzuje, charakteryzuje naszą ligę, może być pewną trudnością. Mamy też Denisa Lifanowa, nowego zawodnika, ale dzisiaj jeszcze ze względu na delikatny uraz nie był w stanie grać. Mam nadzieję, że jak dojdzie właśnie Denis, dojdzie Maciek Pikiewicz, który już powoli wraca do kontuzji, i Andre, no to będziemy drużyną, która będzie osiągać lepsze wyniki, bo Widać, że postęp delikatny jest, ale potrzebujemy nowej, świeżej krwi.